Witamy w kolejnym odcinku customu Braveheart's Sword i jest ze mną Deseo!
Hejka, moi drodzy, jestem.
No i kontynuujemy. Tutaj zaczynałyśmy nowy level chyba, tak?
Tak, tak, to jest zupełnie nowy level.
I to już jest ostatni.
O, i cutscenka jest.
No właśnie, tam wbiegam.
Jakieś pioruny siarczyste, ogniste.
Tak.
Rozumiem, że nie podejdziemy, bo pewnie to można przesuwać, ale pewnie nie podejdziemy.
Klocu. Tam masz dalej, zobacz, taki żółty prześwit sufitu. To pewnie tam trzeba będzie podłożyć. Widziałaś na cutscence?
No nie, bo tak mnie jakoś zahipnotyzowały te <laughs> promienie, że no nie zauważyłam prześwitu.
Promienie. <laughs>
Jeszcze. No kończcie już to.
No, widziałyśmy. <laughs>
Znaczy tak, ja widzę tam w oddali w ogóle... Tak, a tutaj, że trzeba postawić. No dobra, widzę to.
No.
A i tu trzeba będzie wejść, no ale teraz sobie tego nie przesuniemy, nie?
Ja idę do skrzynek sprawdzić, co w tych skrzynkach. Aha, to są do zastrzelenia.
Tak. Ja nigdy nie wiem, które są które, także...
Też nie wiem.
A w ogóle lepiej zasejwować, bo zaś będzie...
Pust.
Że zginę nie tak i trzeba będzie na nowo.
Właśnie, znowu będzie cutscenka.
No.
No. Naboje są w jednej, druga jest pusta.
Tak, tak, druga pusta. Pamiętaj, musimy, to jest nasz ostatni level.
Tam jest.
Musimy zebrać wszystkie sekrety.
Tak. Wszystkie trzy. <laughs> Nie ma presji.
Trzeba mieć...
Nie ma.
Nie, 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 nie ma w ogóle wcale.
<laughs> Jezus, ale mnie przestraszył znowu.
O Boże, kto cię przestraszył?
Boże. No zeszłam tam na dół. Angol mi wyleciał na ryj.
Pewnie jakiś łobuz, pewnie, no.
<laughs>
<laughs> Łobuz. Mi tu Agę straszyć. Co to ma znaczyć?
No.
To nie plecami się. Do mnie plecami. Dam.
Już go zastrzeliłam. Co tam dalej jest?
Ale to nadupia.
Aha, tu jest dalej, słuchaj, ten sznur do ciągnięcia, no.
Mamy łańcuch jakiś, znaczy no sznur. To co, ciągniemy? Może taka czasówka?
A, i nie ma... A, właśnie, nie ma promieni.
Aha, i to nam wyłącza. Dobrze, to fajnie.
Ale nie wiem, czy to czasówka. Może być.
Że nie.
Ale zaskoczyłam. Właśnie tam larwa. O Jezu, jeszcze Angole tu.
O Jezus, oni wyskoczyli. No nie, naprawdę.
No, dwóch.
To się okaże, czy to czasówka.
Fajna ta muzyczka.
<laughs> Fajna, fajna.
<laughs>
Ty mogłabyś trafiać w te klaty im?
No już, drugi, dobra.
2 hours later.
Tak, jeszcze z tym uroczym francuskim. 2 hours later.
Tak. <laughs> Tak.
<laughs> Nie mogę pracować w takich warunkach.
O Boziu.
<laughs>
No, nie mogę. <laughs> O Boże.
<laughs>
Ciągam.
Ja też. Znaczy ja pcham. <laughs>
No dobrze. W sumie ja też wolę pchać niż...
Ja wolę pchać niż ściągnąć. <laughs>
Ja też tak wolę, ale... <laughs> No to, ale właśnie tak myślałam właśnie, że tak nam się dobrze dogadujemy, bo generalnie obydwie mamy jaja. <laughs>
No. <laughs> Tak. Żonglujemy jajami.
Tak.
No, jeszcze jedno pchnięcie.
Wolimy pchać niż ciągać.
Tak. Dobra, zapiszę.
Boże.
I co to dało?
Dobra, zagłośna ta piosenka, bo to już mnie zaczyna irytować. Piosenka.
A, tam na górę można wejść.
Nuta. Mhm. A to da się ciągać? Czy to są drzwi? Są chyba drzwi. Dobra. Wiesz co, nie potrafię, do tej pory to już jest ostatni level, a ja nadal nie potrafię sobie wyważyć tutaj głośności tej muzyki.
Ale ja też.
Bo są momenty bardzo ciche, a są takie momenty, gdzie no jest za głośno.
No. <coughs> Wspinam się na górę. A, skoczyłam.
Jakieś takie dziwne rzeczy.
Aha, to jest jakiś ten... Trzeba skoczyć z...
Aha, takie.
Aha.
Tak, tak.
Jakiś łogień. Co to?
Jakaś kratka jest.
Mhm. O, apteczka. I jump dźwignia widziałam kątem oka.
Oka, czy dźwignię?
No, po lewej od wejścia, jak do tego ognia jak idziesz.
A to jak... A, ale znaczy... A tu... A, to może od razu ją. Jak myślisz?
Ja sobie wzięłam apteczkę. No, skaczę, co mam się zastanawiać.
Ale wzięłaś najpierw apteczkę, tak?
Mhm, no pewnie.
Dobra, to idę po nią najpierw. Racja.
Skoczyłam. Nie trafiłam w dźwignię, po prostu
Racja. No zdarza się.
mi się tak zdarzało. Widziałaś pierwszy odcinek mój z Frodem.
O, nie, ja kocham ten odcinek.
<laughs>
Słuchajcie, nagranie Akaszy z Frodo jest po prostu cudowne. Cudowne, kocham. Ja po prostu płakałam, jak to <laughs> oglądałam. To jest tak zajebiste.
To jest bukłak. Nie, ja miałam właśnie od tej, wiesz, od tej aktualizacji, ja mam po prostu jaja, jakie z Windowsem. A te sznury są, one wyłączają pojedyncze ognie.
Ale co to zrobiło?
Pewnie trzeba tutaj zakombinować, żeby wyłączyć ogień i to do tej dźwigni się...
Ale jakie sznury? A tu się kratka otworzyła.
No bo ja... Tak. Ja się wróciłam do tej kratki i ciągam.
A.
Aha, to w ogóle wszystkie trzy uruchamia.
A tu jest bukłak. O Boże, gdzie ty już jesteś? Dziołcha, nie rób tak.
<laughs> Obok jestem! Ciągam sznury.
Dobrze, to ja też ściągam.
Ale masakra, o co chodzi? Ciągam i ciągam. I albo dwa, albo trzy mam. What?
O, ja nie mam żadnego już.
O, no to super. A ja się bawię. Mam dwa. Boże, ja to będę znowu cała gra.
Środkowy przeciągnęłam i ten po lewej. Wiesz co, ten środkowy i po lewej.
Aha, super. A, też mam. Mhm. No ja się trochę bardziej bawiłam, ale już. Ciekawe, czy to jest czasówką znowu?
Spadłam na dół. Nie no, mam nadzieję, że nie, bo ja się tu bawię, spadam na dół i to się na razie nie odpala, więc... Nie.
Fuck. Do tej dźwigni to... Mhm.
No, trzeba się złapać łapkami i dopiero ją przeciągnąć.
Tak. Tak właśnie, bo one... No.
Spadłam.
Ja też. Nie mogę tam skoczyć.
No nie, to się nie da inaczej. Tylko co to zrobiło?
Mam nadzieję, że to nie jest czasówka.
Nie, nie, bo ja tu się za bardzo z tym bawię, ale co to zrobiło? Kojarzysz tam coś?
Nie wiem, dopiero ją ciągnę.
Gdzieś wrócić, czy jak?
Na dole te drzwi, co myślałyśmy, że klocek.
Aha, dobra.
Pod dźwignią się otworzyło.
Mhm. No jest, jest. Mhm. Zgadza się. Zamknęło się za nami. Kurde, mam nadzieję, że tego sekretu nie ma żadnego.
O, mam nadzieję, że ja tam dopiero schodzę.
W ogóle kolejny jest bukłak, więc pewnie będzie zabawa z ilością.
Zagadka. Mhm. Okej, wchodzę przez te drzwi. No zamknęło się. Znaczy, ja lubię pod tym względem, jak się zamyka za nami, że wiesz, wtedy wiesz, że cokolwiek masz do zrobienia, to masz tylko w tym rejonie.
To już zrobione. Mhm, mhm.
Tak. Jezu, znowu mnie Angole zaskoczyli, no.
O.
Zabił mnie.
Mam jakieś takie... No tak, bo ty tego paska przecież nie widzisz.
No nie. Znaczy widzę, tu akurat widzę, chociaż wiesz, tą pół, nie, go widzę i chociaż tyle, bo to, co z Frodem grałam, wszystko miałam zasłonięte.
No. Aha.
Ja nie wiem w ogóle, jakoś dziwnie, bo to nowa gra i dlatego. A im nowsza, tym większe problemy ja mam.
Tak. No i teraz bądź tu mądra i pisz wiersze. Moja kochana intelektualistko, liczę na ciebie. Ile litrów tu cza? Ja pamiętam, był taki custom,
Jeszcze mnie tam nie ma, ale zakładam, że będzie 4 albo 1, bo to są jedyne, które wymagają jakiegokolwiek przelewania.
które wymagają mieszania. To ja proponuję może 4, bo 4 maczugi wiszą na ścianie.
Tak.
O, na przykład.
Kuźwa, znowu mnie zabił.
<laughs>
Dlaczego on mnie zabił? No to właśnie. Ja nie mogę wyjść od tych rycerzy, oni mi cały czas ciukają. Ja nie wiem, o co chodzi.
Żeby mnie rycerz pokonał, no. Tak się bawię z nimi, wiesz? I muszę przestać i wziąć ich na serio. <laughs>
<laughs> No tak, czekaj, to jest tam.
No już, daj! No, dobra.
Teraz to przelej tutaj. A tutaj znowu nalej. No nalej to. Nie bądź głupia.
Maczugi 4, a w skrzynce coś było pewnie.
Boję. Dobra, mam 4 litry, zaraz zobaczymy, czy to coś da. Miałam tak kiedyś, tak z pupy, żeśmy po prostu sobie z Frodem grali. Wiesz co, tu wiszą jakieś tam, no nie wiem, coś tam wisiało, czy to były maczugi, czy nie, już nie pamiętam co. Więc to może to jest podpowiedź i słuchaj, zgadzało się.
No, bo jeszcze dla zmyłki może być jedna tarcza, nie?
Czekaj. Udało się? Chyba tak. Wiesz co, no podpalił się ogień, ale drzwi się nie otworzyły, więc o co chodzi?
To może jeden.
Ale słuchaj, one wiszą na równi, o coś... Nie. A te się otworzyły, tu jest jeszcze za tym.
Aha.
Otworzyło się, faktyko. Ale tu pewnie może trzeba będzie dwie kombinacje, wiesz o co chodzi. Bo tamte po lewej się nie otworzyły.
Aha, no. A zobacz, zajrzyj, co jest.
Wow.
Czyli 4, tak? Dobra, już się przelałam, już sobie leję.
4, no.
A zobacz, co jest, bo może tam jest ten wiesz, co jak zawsze jest tak, że jak nalejesz źle, to ci wylatuje ten taki monster.
No to możesz zobaczyć. Ale tu nic nie ma co wylecieć. A weź się pomyl, zapisz sobie i weź się pomyl, co się stanie.
No pusto tam jest. Pomylę się, dobra. Ja na ślepo trafiam do tego, nie? Dobra, leję 3 litry i zobaczymy.
Dobra, ja się tam wrócę, bo...
Tak, wylatuje ten dziabon. Mhm.
Aha, ale to czyli z tych po lewej tam, tak?
Tak. Więc to jest tylko po to.
Aha, no to...
Czekaj, czy ja w końcu wzięłam coś z tej skrzynki? Coś w niej było, nie? Tak, wzięłam. Dobra, idę przez drzwi. <gasps>
Ale te drzwi mam otwarte, to... Czekaj, nie rozumiem.
No bo się otworzyły te takie przy skrzyni, stojąc przodem do skrzyni po lewej.
Ta bramka jest... Nie, nie, mam otwartą tą drugą bramkę, jak się cofnęłam. Nie rozumiem. I stąd wypadł pot. Jezus, mam sekret. Ale nie rozumiem tego w ogóle.
Gdzieś się cofnęła.
Nie rozumiem tego. W sensie byłam na drabince, nie pomyliłam się w ogóle. Wlałam te 4 litry.
Czaisz?
No.
Poszłam na drabinkę i ty mieszałaś, robiłaś, mówię, to nalej te błędne. I ja się zaczęłam do ciebie wracać, bo mówię, ja też sobie to sprawdzę, tak?
Mhm.
Powiedziałaś mi, że już nie, ale ja już dochodziłam tutaj, wracam tutaj, a ta bramka jest otwarta. Na lewo od tej wagi i tam jest sekret.
Aha.
Nie wiem, może coś było triggerem tam przy tej drabince. Wiesz, o co chodzi?
No, no, no.
Wejdź na drabinkę, przejdź sobie nią tam, tak, na manki, przejdź sobie, nie wiem, do połowy czy do ile i wróć się po prostu.
Na manki. I wrócić. Mhm.
Ale bez sens.
No. Czemu ja nie mogę się złapać?
Bez sens jak nie wiem co.
To
Bo musisz z rozbiegu.
jest skos, to może trzeba troszeczkę tak, troszeczkę zjechać.
Ale lipa. Gdybym ja się do ciebie nie wróciła.
Ale chyba było słychać, że się otwiera, wiesz?
A ja nie słyszałam. A ja nie słyszałam.
Czekaj, sprawdzę teorię, czy rzeczywiście dobrze słyszałam.
Całe szczęście, że ja się do ciebie wracałam, bo bym nie wiedziała o tym sekrecie.
No. A ja bym się nie przysłuchiwała, czy słychać, czy drzwi otwarte. No tak.
Ja właśnie nie mam tak.
Tak, było słychać właśnie te drzwi, że się otwierają.
No. No a jaki to jest? Bo to było takie, ci powiem, brązowy jeszcze. No to nie chcę wiedzieć, jaki będzie złoty.
Mhm. No to nie mam pytań. Powiem Ci, że ja mam też grę w miarę wyciszoną i tak naprawdę się musiałam wsłuchiwać w ten, no bo wiadomo, ta muzyka tutaj łupie, nie?
No. No właśnie, ja też.
Naprawdę się musiałam wsłuchiwać właśnie, bo się spodziewałam, że się otworzy, nie? Bo mi powiedziałaś.
No tak.
No
No.
takie
Takie, takie. <laughs> Takie, takie.
głupie. <laughs>
Głupie. Tak, bez sensu i w ogóle bez sensu.
Tak, bez sensu i w ogóle bez sensu. No dobra, idę dalej te manki.
Uuu. Fala niczym z TR4, gdzie był sekret, aż wrzucę sobie tam flarę. To jest gdzieś, gdzie można by było zejść potem. Nie, tu się naprawdę trzeba rozglądać, bo nie chciałabym czegoś przeoczyć.
A o co tu chodzi? Co jest? Poza jest sznurek, tak? W bankach nic.
O. Czy tu jest jakaś wnęka? Co to jest? To jest wnęka. Na dole jest jakaś wnęka.
Dopiero sznura pociągnęłam. Aha, tu się otworzyło.
Jest drabinka na dół, wiesz? Jest na dół drabinka.
Nie wiem jeszcze, gdzie jesteś.
Na tym, no jak będziesz miała z takimi
Skrzynię, to ty wzięłam.
Filarami. Filarami, jak będziesz miała salę, to na dół da się zejść.
No.
Co, ja już nie mam flar? Tak na <gasps> Wycyckałam wszystkie... Nie, to trzeba być zdolnym. O, shit.
Flary? Jak to możliwe?
No, ja dużo zapalam, żeby było widać, wiesz, na nagraniu. O Boże. Nie mam flar. To muszę strzelać, trudno, ale się teraz się wkopałam.
A w co strzelać? Bo ja nie rozumiem, o co chodzi. Jestem na tych filarach.
Nie, podświetlam sobie. I na tym filarze po lewej stronie jest drabinka i zejdź sobie w dół.
A jest, no.
I mam sekret.
No to już tam skaczę.
No to jest, słuchaj, jesteśmy prawie w domu. Srebrne. Co dostanę? Dostanę flary?
Aha, to może nie tak. Nie tędy droga. Tu od razu skoczę.
Po drabince, nie?
No już. Tylko myślałam, że trzeba tam, wiesz, kółko zrobić po tych skosach.
No wiem, o co chodzi. Nie, nie, nie.
Ale zeskoczyłam. Bardzo szybki skok na dół zrobiłam, wiesz? Nie złapała mi się drabinki.
<laughs> Kurde, brakuje nam tylko jednego sekretu. Słuchaj.
No. No jak na razie ty znajdujesz wszystko, bo
Nie wszystko.
jestem w tyle ciągle. Ale ja mam, wiesz co, ja mam bardzo jasny podgląd, w sensie ja widzę wszystko.
A ja ci powiem, że jesteś taką moją motywacją, takim motorem, bo oglądam te twoje serie i ja widzę, jak ty ładnie się rozglądasz, jak ty wszystko tak skrupulatnie do tego podchodzisz. Jak nie robić coś, to nie na odpierdziel się po prostu. I powiem ci, że obiecałam sobie, że jak będę z tobą grała, to się postaram. <laughs> O te sekrety.
<laughs> Okej.
O bo...
No pressure, no pressure.
Okej. <laughs> I takie rzeczy właśnie.
Dobra, idę na górę. Czy wiesz, ja ciebie gonię, więc ja się nie mam za bardzo czasu rozejrzeć, bo nie chcę też, wiesz, bo bez sensu, żebym ja jeszcze stała się bardzo, bardzo rozglądała, a żebyś ty na mnie czekała, nie? Bo jak mnie gdzieś coś zatrzyma.
Nie, na ciebie nie czekam, bo ja się tu męczę.
Z czym? Z tymi skokami?
No tak.
Bo widziałam, że tam bardzo mocno trzeba wykręcić w jednym momencie. Tak? Dobrze widziałam, dobrze widziałam.
Właśnie patrzę, patrzę, ale czemu wykręcić?
No bo tam w którymś momencie się kończą klocki i trzeba mocno skręcić. Tak?
Ale czekaj, bo ja skaczę z tej drabinki od razu tam na wprost i jakby od razu poleciałam na drążki, to jest jeszcze jakaś inna droga?
Aha, a no tak, tam od wejścia, bo ja się wróciłam do wejścia w takim razie.
Aha, no to nie ja z tej drabinki skakałam od razu na wprost.
Przeskoczę, wiedziałam. Aha, ale ja nie wiem, czemu mnie tak sobie zakodowałam, że tak będzie.
<laughs> Ale może tam też co jest?
<laughs>
Może, a jakaś dźwignia, nie ma tam nic takiego?
Nie, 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 nie.
Nie, nie ma.
Nie, to jest dla tych, co by ominęli. Kuźwa, czemu ja nie mogę się...
Nieważne. Po prostu robię głupie, podstawowe błędy.
A, to tak jak i ja.
Miałam się złapać łapami tej ostatniej i się nie złapałam.
No tu mamy. W tej wodzie coś jest.
Tu się złap, larwa.
A tu coś jest.
Tu się złap.
To tylko jedna droga.
No tak. Ja się nie obróciłam i...
Nie no, to, że ja nie mam tych flar, to się na mnie zemści. Jezus, ja tego nie zrobię.
Czemu?
Bo tam jest taki czołgany, długi korytarz, a ja nie mam flar.
No to co?
Jak ja mam to zrobić?
No to po prostu idź na ślepo.
Ciekawe gdzie? Zacznę tam, będę kucać i strzelać, no bo co?
Jak chcesz, to ci dam zapis, bo ja mam flar chyba...
Zobaczymy, na ile mi broni rozświetlą drogę.
Zaraz ci powiem, ile mam flar.
Okej.
Ja mam 18. To ja nie używam, bo ja mam bardzo jasno.
Spoko, na razie widzę.
Ja strzelam w rycerza, jestem w jakiejś sali, gdzie widzę jakiś artefakt trzeba włożyć, czy co? Jesteś? Aha, jesteś.
Tak. Sorry, że się skupiam, ale po prostu czuję się jak w jakichś egipskich ciemnościach.
Mhm. Spoko, spoko. <laughs>
<laughs> Gdzieś idę, ale jeszcze nie wiem gdzie.
No, no. Trzeba coś wtrynić pewnie w to. Skrzynia jest.
Jezus, tylko mi później powiedz, bo może coś ominęłam, wiesz, jakiś...
Spoko. Ja dopiero z skrzyni Remingtony wzięłam.
Ja boję się, że ja się na przykład cofam gdzieś, wiesz? Boję się tego. O, widzę światło, widzę światło, to dobrze.
I to czołgany, mówisz, takie ciemne?
Tak, tak. Ja tu nic nie widziałam, kompletnie.
Aha.
Czarny ekran.
No to dalej rzeczywiście jest dość ciemnawo.
Także musiałam sobie rozświetlać drogę pistolcami. Musicie mi za to wybaczyć.
A ona się tutaj... Ona się tu katurla?
No właśnie nie.
Fuck.
No właśnie nie. A czemu ja jadę ze zwykłej broni? W ogóle możesz mi powiedzieć?
Nie wiem. Właśnie ostatni ten, a my tak oszczędzamy.
No właśnie nie wiem czemu.
Ja idę czołganem dopiero. Widzę jakieś filary.
No i właśnie tu jestem, gdzie te filary.
Filar. Mhm.
Aha, i jest, słuchaj, znowu lina do ciągania.
Boże, co z tymi linami?
A, czyli coś, co lubisz. O Boże, to będziesz to robić 50 tysięcy razy z zafascynowania.
Aha.
No, pamiętam, co mi mówiłaś.
Jezu, rycerz.
<laughs>
Co ja takiego...
No, co? Że mówiłaś, że robiłaś to tyle razy, bo to ci się tak podobało.
Lewituję?
<laughs> Tak.
Jezu! Love it!
No.
Lowciam.
Wiesz, jak ja koduję wszystko, co do mnie mówisz?
No, słuchaj, obie liny trzeba Aha, jedna jest, Boże, czemu mi się ubzdurałam, że są dwie.
Patrzę tutaj, gdzie tu mamy dalej wskoczyć. Chyba tak na...
Jak fajnie.
Za bardzo nie wiem gdzie. To nie idzie. No nie mogę sobie tam poradzić. Masz jakiś patent na to?
To ja tu dopiero weszłam, się muszę rozejrzeć dobrze.
Jest jakiś dzbanuszek wyżej,
Aha, no.
ale nie mogę tam wyżej jakoś. Nie umiem. Po prostu.
Znaczy, ja jestem.
Ja nie umiem.
Znaczy nie tu, gdzie dzbanuszek, tylko tu, gdzie wyżej. Spróbuję skoczyć.
No właśnie ja tam chcę.
Aha. Dzbanuszek nic nie ma, więc możesz sobie odpuścić.
I coś...
Słuchaj, stanęłam tak w połowie drogi między ścianą a tym wiatrem i po prostu skoczyłam przed siebie z wyciągniętymi łapkami.
No i ona mi nie doskakuje mi tak wysoko po prostu.
What?
No.
Mi się za pierwszym razem udało.
Po prostu ona mi wskakuje w ogóle maksymalnie jakby na wysokość tego dzbanka. Nie chcę wyżej wskoczyć.
What?
Dobra, z rozbiegu po prostu trzeba było.
Aha, no ja z miejsca skoczyłam, tylko z wyciągniętymi łapkami.
No to mnie nie chciało. Moje za ciężka, ona wpieprzała się przed nagraniem <laughs> czegoś.
<laughs> No chyba.
Nie podoba mi się to tutaj. Aha.
Nie, proste, proste, banalne. Ja już jestem przy ogniach. Okay. Tu się też trzeba by dobrze rozglądać.
W ogóle już sobie nie będę podświetlać nic flarą, wyobraź sobie. Ja też dużo na tych flar straciłam, biegając z tą flarą, szukając jakiś, wiesz,
No, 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 no. Rozumiem.
taka aluzja, żebyś mogła tam trochę podziałać.
Tak właśnie to robię, tak.
<laughs>
Właśnie szłam tym korytarzem takim.
A czy tu jest błoto.
Tak. Ale możesz przejść normalnie, ona tam nie, ani razu się nie zanurza tak, żeby...
Widzę, tu mamy artefakt. I to jest chyba to, co trzeba tam włożyć pewnie w te drzwi, kojarzę.
Tak. Mhm, no.
Mhm.
I to jest właśnie artefakt, widzę, z symbolem wiatru.
Mam nadzieję, że w tym błocie nie ma kuźwa gdzieś, wiesz, sekretu, bo to już by było maks przegięcie.
Sekretu? To jest złoty sekret. Ale było chyba tak gdzieś.
Było gdzieś, no.
Podaję. Było gdzieś.
W klasyku chyba.
Nawet nie wiem, czy... Nie, tak było w tym The Quest of Gold. Tylko była podpowiedź na suficie, w sensie wszędzie było błoto, tych indiańskich, nie wiem, czy ty kojarzysz. I było po prostu na suficie po prostu podpowiedź, że w tym miejscu może...
Padała woda, tak.
Tak, tak. Patrzę. Ale tu w sufitach nie ma nigdzie jakiejś...
Nie, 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 nie.
Don't you think you've seen enough?